Witam Państwa, Jan Bodakowski. Szanowni Państwo, fenomenalne zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. O komentarz do tego, co oznacza ta wygrana, zwrócę się do naszego gościa, jest nim Paweł Kryszczak, Partia Niepodległość, Roty Niepodległości. Panie Pawle, jak pan ocenia zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach w Stanach Zjednoczonych?
Dzień dobry Państwu. Zwycięstwo Donalda Trumpa tak naprawdę jest to wielki sukces nie tylko samego przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale także całej Partii Republikańskiej, bo to nie jest tylko zwycięstwo samego Donalda, on oczywiście był twarzą całego ruchu, który sięga teraz po władzę. Jest to zwycięstwo też w Senacie, zwycięstwo, większość w Kongresie. Tak naprawdę
Dzięki temu nie będzie żadnych przeszkód w realizacji programu i zapowiedzi wyborczych Donalda Trumpa. Prezydent, a z automatu będą wszystkie te pomysły realizowane.
tak, jest to bardzo, bardzo wygodna sytuacja do rządzenia, do wykonywania swojego planu wyborczego tak naprawdę. Tutaj Amerykanie odrzucili to, co nam próbuje się wmówić od kilkudziesięciu lat, że potrzebujemy tej wolności, wolności, więcej swobody. Amerykanie wybrali tak naprawdę bezpieczeństwo, wybrali swoją przyszłość.
I wolność. Tu się nie zgodzę.
Oczywiście wolność wybrali, ale nie tą wolność, którą nam od lat wciskają tak naprawdę środowiska liberalne, postrzegające jako wolność, jako swobodę.
Wolność, znaczy może nie wolność, tylko odrzucili demoralizację i patologię i wysokie podatki i biedę.
Zgadza się. To wszystko tak naprawdę to było to, co przeciwko Donaldowi Trumpowi stało, co stało za panią Kamalą Harris. To była przyszła bieda Ameryki, aktualna bieda. Tak naprawdę od 4 lat mamy rządy demokratów, które doprowadzają Stany Zjednoczone do coraz większych kłopotów gospodarczych wewnątrz kraju, dalszego wynoszenia produkcji. Przypomnę, że w czasach poprzedniej kadencji Donalda Trumpa produkcja przemysłowa, usługi wracały na terytorium Stanów Zjednoczonych i był wzrost gospodarczy, więc o tym Amerykanie też nie zapominają. Bezpieczeństwo i wolność zapewni nam tak naprawdę tylko dobrobyt, a dobrobyt zapewni nam miejsca pracy i rozwój państwa.
Czy zgodziłby się pan z tymi opiniami, że ze zwycięstwa Donalda Trumpa będą się cieszyli i cieszą się Rosjanie? Ja tak się zastanawiam, jaki to niby Rosja, która z ustami swoich polityków, mediów, wojskowych, bezpieczniaków non-stop mówi o tym, że Ameryka jest jej wrogiem. Jaki interes Rosja miałaby w tym, że prezydentem Stanów Zjednoczonych został Donald Trump, który uzdrowi amerykańską gospodarkę i w konsekwencji zapewni pieniądze na obronę, na wojsko, a także na realizację polityki międzynarodowej Stanów Zjednoczonych. Gdzie tu niby sens i logika w tym, że rzekomo Rosjanie cieszą się ze zwycięstwa Donalda Trumpa?
Tak naprawdę w tym przekazie kreowanym głównie przez środowiska liberalne nie ma żadnego sensu. To nie jest tylko kwestia Donalda Trumpa i Ameryki, ale przypomnę, że w Polsce też się straszy, że partie konserwatywne, te partie aktualnie opozycyjne są związane z Putinem i popierają Putina w jakiś sposób, związki próbuje się wykazać i to samo jest w całej Europie. Też się sam zastanawiam, w jaki sposób wzmocnienie państwa, działanie na rzecz wzmocnienia państwa to jest działanie na korzyść Rosji. Może Rosjanie się cieszą, nie wiem tego. Zresztą to jest nieistotne. Ważne jest z punktu widzenia polityki amerykańskiej, że Ameryka w końcu będzie się rozwijała, wróci do tej trendów, przez które przez wieki tak naprawdę, przez ostatnie wieki od powstania był to ciągły wzrost tego państwa i nie tylko wzrost siły militarnej, o czym się mówi, ale też gospodarczy, wolności gospodarcze, rozwój, dobrobyt. Przypomnę, że to jest do tej pory chyba jedno z najczęściej wybieranych miejsc, jeżeli chodzi o migrację z innych państw. I on nie bierze się z niczego. On bierze się z tego, że tam na miejscu ludzie pracy mogą zbudować swój dobrobyt, jest praca, jest zarobek. Jeżeli Rosjanie z tego się cieszą, to ja nie mam przeszkód. Prawdopodobnie cieszą się, bo sami chcą mieć to samo u siebie.
Znaczy, ja sądzę, że Rosjanie się absolutnie nie, wbrew temu, co nam się wmawia w polskich mediach, się nie cieszą, ponieważ Rosjanie od dawna uważają, że Ameryka jest zwalczają rzekomy amerykański imperializm, chcą świata wielobiegunowego i dążą do osłabienia Stanów Zjednoczonych. I to wszystko zapewniłoby im wybór Kamali Harris, rządy demokratów, bo to oni chcieli niszczyć gospodarkę amerykańską polityką klimatyczną, niszczyć społeczeństwo amerykańskie, wpuszczając miliony nielegalnych imigrantów, którzy szerzą terror kryminalny i są gigantycznym obciążeniem dla finansów państwa amerykańskiego. I to oni, demokraci, lewica, pseudoliberałowie amerykańscy, zgodnie z interesem rosyjskim, wyniszczają amerykańskie społeczeństwo, promując aborcję, tranzycję dzieci, czy wszelkie patologie intelektualne na amerykańskich uniwersytetach.
Tak, jednocześnie te same środowiska twierdzą, że strona im przeciwna tak naprawdę działa na zlecenie w porozumieniu z Rosją, co jest absurdem. Przypomnę, że to nie tylko w Stanach Zjednoczonych.
Liberalna lewica także w Europie dopuszcza się tego samego, niszczy miejsca pracy poprzez środowiskową politykę, migracja, to wszystko, co jest w Stanach, jest też u nas i to samo robią partie liberalne. Jeżeli to miałoby wzmacniać Europę, to ja jestem zdziwiony, w jaki sposób Europa jest coraz słabsza, w jaki sposób Ameryka była coraz słabsza przy realizacji tej polityki. Przypomnę, że polityka klimatyczna, która miała miejsce zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych, ona nie obowiązuje na reszcie świata. Nie ma jej w Rosji, nie ma jej w Chinach, w Brazylii i tak dalej. Tutaj raczej Rosja nie dąży do świata wielobiegunowego. Im zależy tak naprawdę na wypchnięciu według mnie ze strefy swojej, w ich mniemaniu, Stanów Zjednoczonych. Ich tą strefą jest Eurazja. Mówiąc ściśle, Europa Środkowo-Wschodnia, Azja Centralna, Azja Południowo-Wschodnia. Stąd chcą po prostu wyprzeć Stany Zjednoczone, stąd im jest na rękę sojusz polityczny tak naprawdę z Chinami, z Indiami i z innymi państwami południa. Polityka wielobiegunowa, czy ten świat wielobiegunowy pozwoli im realizować swoje odwieczne interesy w Europie Środkowo-Wschodniej, w Azji, a tym interesem jest realizacja polityki imperialnej, z której Rosja nigdy się nie uzdrowiła, czy to było w czasach caratu, Związku Radzieckiego, czy teraz w czasach Putina.
Zwycięstwo Donalda Trumpa moim zdaniem będzie bardzo korzystne dla naszych konserwatywnych środowisk w Polsce, które są przeciwne polityce klimatycznej, która wyniszcza polską gospodarkę, a która jest narzucana nam przez Unię Europejską. To dzięki, czy zgodziłby się pan z moim takim stanowiskiem, że jeżeli teraz w Stanach Zjednoczonych Donald Trump zlikwiduje politykę klimatyczną, drastycznie obniży ceny amerykańskiej energii, przez to drastycznie obniży koszty produkcji, towary amerykańskie będą po prostu o wiele tańsze i atrakcyjniejsze dla wszystkich konsumentów w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie, to będzie doskonały argument dla nas, Polaków, że my możemy zrobić to samo w Polsce. Jeżeli chcemy, nie chcemy żyć w nędzy, to po prostu musimy, tak jak Donald Trump w Stanach Zjednoczonych, odrzucić politykę klimatyczną.
Zgadza się. Stany Zjednoczone będą nie tylko tym przykładem w gospodarce, w realizacji tej gospodarki przy odrzuceniu polityki klimatycznej, ale też będą motorem napędowym do zmian także na kontynencie europejskim. Nie da się dzisiaj tak naprawdę powiedzieć, nałożyć sankcji, czy w przekazie medialnym dalej kreować Stanów Zjednoczonych pod władzą Donalda Trumpa jako zła. To po prostu nie przejdzie w świecie Zachodu, więc środowiska konserwatywne tak naprawdę na całym starym kontynencie, w Europie, wracają do gry, a praktycznie będzie to oznaczało to samo, co w Stanach Zjednoczonych, czyli tam, gdzie dojdą środowiska konserwatywne. Myślę, że Zielony Ład, czy cała polityka klimatyczna zostanie odrzucona, no bo z tą polityką klimatyczną to nie jest tylko Energia to nie jest tylko przemysł, to jest nędza w polskich czy europejskich domach, brak miejsc pracy, upadek tak naprawdę świata, który przez ostatnie kilkadziesiąt lat znaliśmy. Przypomnę, że póki nie polityka Unii Europejskiej realizowana w Polsce, u nas był stały wzrost gospodarczy. Dzisiaj kolejne firmy przenoszą swoją produkcję, czy to do Stanów Zjednoczonych, Afryki, Azji, tylko dlatego, że produkcja przy cenach energii elektrycznej, jaką posiadamy, jest nieopłacalna. I to jest tak samo, czy bankructwo firm w Niemczech. Wszystko to spowodowane jest tym samym, jest spowodowane Zielonym Ładem i polityką klimatyczną Unii Europejskiej. Po prostu to szaleństwo, lewicowe szaleństwo w gospodarce, w życiu społecznym trzeba zakończyć. Myślę, że zwycięstwo w Stanach Zjednoczonych konserwatystów będzie ku temu pomocne. Po prostu Europejczycy muszą żyć godnie, chcą pracować, chcą korzystać z komunikacji w taki sposób, w jaki chcą wyjeżdżać, podróżować. To wszystko zapewnia tak naprawdę to, co było przed laty, czyli wolność gospodarcza, tania energia elektryczna i brak lewicowych szaleństw.
Donald Trump jednoznacznie sprzeciwia się między innymi takim, nie tylko takiemu lewicowemu szaleństwu jak polityka klimatyczna, całkowicie bezsensowna, ale także tej patologii, która zbiera po prostu zbrodnicze żniwo wśród dzieci i młodzieży, czyli tranzycji, transbredniom seksualnym o tym, że można sobie dowolnie wybrać płeć i trzeba się okaleczyć albo w dzieciństwie przyjmować zgodnie z tym chorym wyborem blokery dojrzewania lub hormony. Mnóstwo, tysiące dzieci w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej pada ofiarą tej zbrodniczej, sadystycznej praktyki. Donald Trump zapowiedział, że wprowadzi federalny zakaz okaleczania dzieci, podawania im blokerów dojrzewania czy hormonów, że odbierze finansowanie wszystkim placówkom medycznym, które przeprowadzają takie zbrodnicze praktyki. To niewątpliwie będzie bardzo dobry argument w naszej walce, bo ten problem, który już zbiera żniwo w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej, także w Polsce stał się gigantycznym, bardzo dużym problemem i bardzo wiele dzieci, młodych osób jest ofiarami tej zbrodniczej polityki. Polityka Trumpa będzie dla nas wzorem, będzie argumentem w naszej walce z tą patologią.
Myślę, że tak, może u nas tego jeszcze na tak masową skalę nie widać, natomiast jest to problem realny, który dotyka Polskę, dotyka Europę, w dość dużym stopniu Stany Zjednoczone. Kiedyś jak ktoś się przebrał facet za kobietę, to było można się chwilę pośmiać. Jeżeli dłużej twierdził, że jest tą kobietą, no to tak naprawdę lądował w szpitalu psychiatrycznym. Czy w drugą stronę, tak? Natomiast dzisiaj Staje się to coś normalnego. No jak można wybrać sobie płeć? Rodzimy się tacy, jacy się rodzimy i dalej jesteśmy, urodziliśmy się w płci męskiej, jesteśmy mężczyznami.
Tym bardziej że mówimy o dzieciach, które w 90% nawet wśród tych dzieci są przecież badania, które wskazują, że 90% dzieci, które w dzieciństwie opowiada różne dziwne treści, że nie jest chłopczykiem lub dziewczynką, to kiedy dojrzeją seksualnie, to cieszą się swoją seksualnością, swoim naturalnym ciałem, w którym się urodziły, swoją naturalną płcią.
Tak, i tutaj dość często,
A kiedy zgodnie z tą lewicowym szaleństwem są poddawane tranzycjom, to są okaleczone na całe życie i pozbawione przez to okaleczenie możliwości właśnie satysfakcji seksualnej.
tak, to nie tylko jest możliwość pozbawienia satysfakcji seksualnej, ale też jest dość duża szkoda dla psychiki takiego dziecka. No to jest zaprzeczenie w ogóle człowieczeństwa, jak można w taki sposób okaleczać osoby, które są niesamodzielne, są dziećmi, powinniśmy je chronić, a my mamy w świetle prawa pozwalać je okaleczać.
Już.
No, mój syn czasami udaje, że jest myszą, no ale nie przyszywam mu uszu i nie doszywam mu ogona. No, tu są jakieś granice, które dziecko powinno też znać. To oczywiście w ramach zabawy twierdzi, że jest tą myszą, ale nigdy też by mi nie przyszło do głowy, żeby zmieniać płeć czy właśnie zamieniać zwierzę. Jest to okaleczenie psychiczne, cielesne i społeczne, bo tak naprawdę w jakiś sposób jest to wyrażenie zgody na tolerowanie, na akceptację takich zachowań. Przypomnę, że dość często to dziecko samo z siebie przecież by nie zmieniło płci. To jest to, co robią rodzice, opiekunowie dzieci, dopuszczając się tak naprawdę tych okaleczeń. I my jako system prawny, czy jako opiekunowie dzieci nie powinniśmy na to dopuszczać. A tutaj środowiska lewicowe nie tylko psują gospodarczo społeczeństwa, ale też moralnie, prawnie. Wmawia nam się, że powinniśmy mieć swobodę do wszystkiego. Natomiast czym jest ta swoboda? Gdzie są jakieś obowiązki, gdzie są jakieś prawa, czy coś, co wynika z tych praw?
Znaczy, ja ciągle bym nie zgodził się, że pozwolenie dziecku na to, żeby się okaleczyło, jest jakimś wyrazem swobody, bo to dziecko będzie przez całe życie zniewolone tym, że na przykład brało blokery dojrzewania, które upośledzają rozwój mózgu i będzie upośledzone intelektualnie, upośledzone fizycznie i nie będzie miał możliwości korzystania ze wszystkiego z pełni życia, więc cieszenia się wolnością. Ale wróćmy do Donalda Trumpa. Donald Trump w ramach jednym z podstawowych haseł programowych Donalda Trumpa jest deportacja 20 milionów nielegalnych imigrantów w Stanach Zjednoczonych, wykorzystanie do tego wojska.
Przeprowadzanie ulicznych łapanek w zakładach pracy, obsadzenie wojskiem granicy z Meksykiem. Wszystko to pokazuje i to w wypadku, w którym właśnie dziś Stany Zjednoczone są po prostu terroryzowane przez nielegalnych imigrantów, jest tam gigantyczny wzrost przestępczości, problemów społecznych, gigantycznych kosztów. To wszystko sprawi, że Stany Zjednoczone staną się niewątpliwie bezpiecznym i przyjaznym dla swoich obywateli państwem. To będzie także doskonałe argumenty dla nas, którzy my tutaj w Polsce sprzeciwiamy się temu, żeby w ramach paktu migracyjnego Unia Europejska przysyłała do nas miliony nielegalnych imigrantów, często kryminalistów, wariatów, osób, które nie chcą pracować, tylko chcą pasożytować na systemie socjalnym.
Jeżeli ktoś nielegalnie dostał się na terytorium innego państwa, to nie wymaga to tak naprawdę sprzeciwu. Te osoby trzeba usunąć. Znaczy nie wymaga sprzeciwu oczywiście usuwanie osób ze Stanów Zjednoczonych, które przybyły tam nielegalnie. To tak jakbyśmy coś ukradli i nagle cieszyli się, że nikt nas nie złapał i wszystko jest ładnie. Złamali prawo, muszą opuścić terytorium Stanów Zjednoczonych. Ja mam nadzieję, że ten proces w Stanach Zjednoczonych uda się przeprowadzić, uda się go przeprowadzić sprawnie i będzie to przykład nie tylko dla Polski, ale dla innych państw Starego Kontynentu, dla państw Unii Europejskiej, do zwrotu tak naprawdę ludności, która napłynęła w ostatnich latach nielegalnie na terytorium kontynentu europejskiego. Będą mogli wrócić swobodnie do swoich państw i tam tworzyć ich rozwój, a nie korzystać z socjalu w Unii Europejskiej. Tak naprawdę patologią jest to, że my się na to cały czas zgadzaliśmy. My mam na myśli tutaj oczywiście rządy w Europie, rządy państw europejskich, a społeczeństwa, że to tolerowały. No też spójrzmy na dzisiejszą Francję. To nie jest to państwo, które było jeszcze 20-30 lat temu. To nie są te Niemcy, które były jeszcze kilkadziesiąt lat temu i tak można odnieść się do każdego państwa.
To nie jest ta Francja z filmów Louisa de Funès, która jest sympatyczna, wesoła, bawiąca się, tylko to jest po prostu koszmar na ulicach europejskich miast, koszmar, który będzie zafundowany nam tu w Polsce.
Zdecydowanie nie jest to ta Francja. Znaczy to samo zaczyna dziać się w Polsce. Ja na przykład obserwuję coraz to większy napływ akurat w miejscowości, której jest ośrodek dla migrantów. Coraz więcej tak naprawdę osób, które przybyły do nas najprawdopodobniej z Afryki, patrząc po ich kolorze skóry, chodzą tak naprawdę po ulicach całe dnie i terroryzują w jakiś sposób ludność lokalną. Wynika to z tego, że na przykład sprzedawca nie może zostawić swobodnie sklepu, musi być cały czas na oku to, co gdzieś się znajduje, bo po prostu zdarzają się przypadki, gdzie te osoby wchodzą i tak naprawdę robią zakupy, nie płacąc za nie.
Dzielą, przeprowadzają taką komunistyczny podział majątku. Panie Pawle, bardzo panu dziękuję za tą rozmowę o wygranej Donalda Trumpa.
Dziękuję również.
I żegna się z państwem Jan Bodakowski.